Dzisiaj nasz trzeci dzień na Morawach. Dzisiaj w planie mamy dojechać do miejscowości Hodonín przez Mutenice. Ale najpierw zrobimy takie drobne zakupy w sklepie. No, całość tej trasy do Hodonina to jest ponad 20 km. Myślę, że jak dojedziemy, to zdecydujemy o tym, gdzie dalej będziemy jechać. No tak, jesteśmy w drodze do Hodonina. Do Hodonina nam zostało jakieś, nie wiem, 5 km mniej więcej. Przejeżdżamy przez taką groblę na odcinku Mutenice Hodonín. Ale tu jest mnóstwo ptactwa, takiego wielkiego ptactwa. Wow, pięknie. No i w Hodoninie planujemy zatrzymać się koło zamku. Piękna pogoda, około 23-24 stopnie. Tak więc można na rowerku jeździć. Jesteśmy tutaj już trzeci dzień, mamy przejechane do tej pory 135 km.
No i tak, jesteśmy w Hodoninie, 23 km trasy za nami. Za chwileczkę zdecydujemy, którędy będziemy wracać, ale zrobimy sobie tutaj krótką przerwę. Zobaczymy miejscowy zamek. No i może coś gdzieś usiądziemy, zjemy, ale to jeszcze zdecydujemy. Opuściliśmy już Hodonín. Teraz kierujemy się w stronę Čejkovic. Mamy około 20 km. Trochę się pobłądzili w Hodoninie, bo chcieliśmy jechać koło takich stawów hodowlanych. Ostatecznie nawigacja nas wrzuciła w inne miejsce, ale bardzo fajna droga wzdłuż linii kolejowej. Świetna droga rowerowa. Fajnie się tutaj jedzie. Bardzo spokojnie. Praktycznie nie widać żadnych pojedynczych rowerzyści, żeśmy tylko po drodze mijali. Do Čejkovic pozostało niespełna 10 km. Jedziemy według nawigacji, ale ze strony mapy.3. Bardzo fajna nawigacja. Polska wersja językowa. Co ciekawe, Google nie widzi w Czechach ani na Słowacji dróg rowerowych. A tutaj można powiedzieć, że bez tej aplikacji mapy 3 nie bylibyśmy w stanie normalnie jechać i znaleźć w ogóle tych ścieżek rowerowych. No, trzeba było po prostu jeździć głównymi drogami. A tak, zobaczcie, poruszamy się po takich pięknych terenach. A tu jakiś producenci wina mają swoje piwniczki chyba. A tutaj się chyba zatrzymamy na chwilę. Widzę, że to jest miejsce, w którym zatrzymuje się wielu rowerzystów.
Się zebrały przed nami chmury burzowe. O piątej rzeczywiście miało padać. Jest teraz 15:30. O i tam widać już z przodu leje. No ciekawe, czy uda się nam dojechać bez zmoczenia. No zobaczymy. Jedziemy dalej. Dojechaliśmy pod taką wieżę fajną, widokową. Dość dużo, tylko boimy się wejść, bo teraz akurat w okolicy widać pioruny. Burza się troszeczkę rozszalała, także nie wiemy, na razie poczekamy, może przejdzie. No to schronimy się tutaj pod tą sosną, czy jodłą to jest. No. Słuchajcie, przeczekaliśmy burzę i wspięliśmy się na tą wieżę. Ona jest ogromna, że jest strach podchodzić.
160.
A ja mówię, że 160 schodów.
Ale widok.
Ale krajobraz jest przekadny. Pięknie. Tak naokoło ona ma ze 40 metrów. Wszystko taka krata. Tak, przeczekaliśmy trochę tą burzę i deszcz pod tą wieżą. No a teraz z prawej burza i deszcz, z lewej burza i deszcz. A po środku na razie się nic nie dzieje, także jedziemy. Jedziemy, ale rowerzystów już... Żeby uniknąć ruchu samochodowego, zdecydowaliśmy się na przejazd takim szlakiem gruntowym wśród winnic, ale fajnie jest. O ile oczywiście nie będzie padać. Bo by miało coś tutaj padać, to będzie kiepsko. Ale jest dobrze na razie.
No, zapuściliśmy się już na takie bezdroża troszeczkę, ale to też celowo chcieliśmy zobaczyć, jak wygląda tutaj przyroda. To jest taka droga mało uczęszczana, jeszcze zostało kilometr do takiej, powiedzmy, głównego szlaku rowerowego, ale myślę, że jakoś damy radę. Na razie powoli, powoli zjeżdżamy. Nikogo żeśmy jeszcze nie spotkali. Jest fajnie. No więc tak, kończymy dzisiejszy dzień. Mamy przejechane do tej pory w sumie 180 km. Dzisiejszy wynik, jeżeli chodzi o pokonany dystans, to będzie około 70 km. Teraz na koniec jeszcze zdecydowaliśmy się przejechać z miejscowości Hovorany do Šardice, ale taką okrężną drogą rowerową. Tak więc do pokonania nam jeszcze zostało jakieś 5 km. Udało się nam uniknąć deszczu. To jest pocieszające, bo wszędzie tutaj lało. Były dość intensywne burze, opady. No my w tym czasie akurat żeśmy jedli w restauracji, także bezproblemowo. No a teraz, tak jak mówię, dojeżdżamy. Kończymy trzeci dzień. Jutro może jeszcze jakaś krótka przejażdżka po okolicy, ale to zależy od pogody. No i wracamy z powrotem do domu po tym wszystkim.